Ostre słowa Karola Nawrockiego w Pradze. Tylko Donald Trump zmusi Rosję do pokoju. Polska i Czechy ramię w ramię przeciwko rosyjskiej agresji. Tak wyglądała oficjalna wizyta prezydenta R P Karola Nawrockiego w Pradze, gdzie spotkał się z prezydentem Petrem Pavlem. To nie była zwykła kurtuazja. Padły słowa, które przejdą do historii. Nawrocki jasno wskazał, że Federacja Rosyjska jest największym zagrożeniem dla Europy, a jedyną osobą zdolną zmusić Moskwę do pokoju jest prezydent U S A Donald Trump. To mocne przesłanie, które pokazuje, że Polska nie zamierza milczeć wobec rosyjskich zbrodni i kłamstw. Podczas konferencji prasowej polski przywódca podkreślił, że Polska i Czechy są liderami w uniezależnianiu się od rosyjskiego gazu. To nie tylko kwestia gospodarki, to fundament naszej suwerenności i bezpieczeństwa. Nawrocki zapowiedział, że Polska może stać się hubem energetycznym dla całej Europy, dostarczając L N G i wspierając inne państwa w odcięciu się od Kremla. Od to wizja, która budzi respekt i pokazuje, że Warszawa nie boi się wielkich wyzwań. W rozmowach pojawiły się także kwestie obronności i infrastruktury. Prezydent R P jasno stwierdził, że wydatki na wojsko muszą rosnąć, bo tylko silna armia gwarantuje bezpieczeństwo. Wspólne inwestycje i projekty w ramach Grupy Wyszehradzkiej oraz inicjatywy Trójmorza mają być odpowiedzią na zagrożenia ze wschodu. Nawrocki przypomniał, że do dwa tysiące trzydziestego roku P K B regionu może wzrosnąć aż o trzydzieści pięć procent. To dowód, że współpraca daje realne efekty. Spotkanie w Pradze było także pokazem jedności wobec Ukrainy. Prezydent R P po raz kolejny podkreślił, że Rosja jest agresorem i nie można pozwolić jej na pokój będący tylko przygotowaniem do kolejnej wojny. To stanowisko Polski jest jednoznaczne i niezmienne. Nie ma zgody na fałszywe kompromisy. Wizyta w Czechach wpisuje się w cykl spotkań Nawrockiego z przywódcami państw V cztery. Po Bratysławie i Pradze czas na Budapeszt, gdzie trzeciego grudnia odbędzie się szczyt Grupy Wyszehradzkiej. Polska pokazuje, że jest liderem regionu, który nie tylko broni swoich granic, ale też wyznacza kierunek dla całej Europy Środkowej. To nie jest dyplomacja dla zdjęć, to realna walka o przyszłość naszego kontynentu. Nawrocki mówi wprost, Rosja nie dotrzymuje umów, nie zna słowa pokój, a jedynym gwarantem bezpieczeństwa jest twarda postawa i wsparcie U S A. Jeśli uważasz, że Polska musi mówić mocnym głosem i bronić prawdy, zostaw lajka, skomentuj i udostępnij ten materiał. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odsłon walki o bezpieczeństwo i suwerenność naszego kraju.